Dziękuję za e, tak liczne przybycie. E, chciałbym zacząć od tego, że wydaje mi się, że w każdym z nas jest e, odrobina dziecka. Każdy z nas marzy o tym, żeby e, przez moment wrócić do tych beztroskich czasów dzieciństwa, e, kiedy wszystko wydawało się dla nas magiczne, fascynujące, kiedy wszystko było dla nas jedną wielką niespodzianką. Teraz wszystko racjonalizujemy, a kiedyś po prostu marzyliśmy. E, I e, nasz główny gość, Marcin Muszyński, jest właśnie taką osobą, która swoją działalnością sprawia, że przez moment możemy do tych czasów dzieciństwa wrócić, na moment dać się porwać magii, iluzji i ponownie przeżyć to wszystko dokładnie tak, jakbyśmy byli dziećmi. Chciałbym bardzo serdecznie zapowiedzieć naszych dzisiejszych gości. Marcin Muszyński, mistrz magii, iluzjonista, osobowość roku dwa tysiące szesnastego, a także gospodarz największego magicznego show w Polsce, a może nawet w tej części Europy.
Witam serdecznie Państwa. Dziękuję bardzo za liczne przybycie. Faktycznie to jeszcze, jeszcze gorąca, bo wczoraj udało się zdobyć statuetkę osobowości i sukcesu roku dwa tysiące szesnastego. To też chyba za sprawą, że dziesięć lat po programie Mam Talent, pierwszy odcinek, półfinał, finał, później wiele lat jeszcze ciężkiej pracy i udało się przygotować faktycznie duże, pełnometrażowe widowisko, na które w tej chwili zabieramy trzydzieści ton sprzętu, kilka ton pirotechniki. I faktycznie zaczęliśmy w styczniu trasę koncertową. Pojawiamy się teraz w Warszawie dwudziestego czwartego kwietnia z największym magicznym widowiskiem w historii Polski. E, będzie latał lewitacja z fortepianem. E, to tak, to nie jest e, fotomontaż.
Okej, przepraszam, za momencik wrócimy do latającego fortepianu, zapowiem jeszcze pozostałych gości i zaczniemy od, e, od show, dobrze?
A bardzo proszę.
E, kolejną osobą będzie Paweł Oleszak, e, to jest menedżer Marcina Muszyńskiego, a także właściciel portalu tubilety kropka p l i organizator show, o którym e, Marcin Muszyński będzie dzisiaj e, Państwu opowiadał. Wielkie brawa. I last but not least Jakub Witosławski, przedstawiciel zespołu rally crossowego. Tajemnicza zapowiedź, ale myślę, że dowiedzą się Państwo, dlaczego tak jest. A teraz, zanim zaczniemy, wiem, że pan Marcin Muszyński już bardzo chce Państwu wszystko opowiedzieć, co było widać. Ale zanim zaczniemy rozmawiać, myślę, że chcielibyśmy pokazać Państwu prezentację numeru zwanego Latający Fortepian. To jest przedsmak tego, co Państwa czeka na show dwudziestego czwartego kwietnia. Jeszcze, jeszcze chcielibyśmy przedstawić Panią Ewelinę.